Tata, a może dzisiaj będę pokazywał, jak nie można na takim jeździć w samochodzie.
Mm. To pokaż.
Patrzcie, bo jest wsteczny, prawda?
Mhm.
Wsteczny, no to patrzcie. No i wjeżdżacie w trawę, gdzie jest gniazdo. No i co wtedy robicie? Uciekacie czy nie? Nie trzeba uciekać, ale trzeba, trzeba szybko wyciągać pojazd z gniazda i potem osy wlecą do gniazda i nie urządlą. Teraz. No i teraz. Teraz coś takiego. Wy nie trzymacie rękoma, prawda? No i pada wam ręka tu i łamiecie rękę. No to tak nie można. Tutaj, gdzie jest strzałka, widzicie? No to nie wolno zdjąć tej strzałki, tylko trzeba też zaznaczyć, jak się nie ma strzałki. No to, to trzeba jakimś, jakąś naklejką. I, na przykład namalować. I teraz, mm, mm, że nie, że nie wolno tutaj wkładać palców, bo może to się nagrzać i kopnąć was prąd. I teraz to, to, to jest tylko dla sześciolatków, a ja już niedługo mam sześć lat. Pa, pa!